Witam Państwa. Kolejny odcinek z tej naszej serii poświęconej podatkom i prawu podatkowemu będzie dotyczył płatnika. Kontynuujemy tematykę płatnika w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i zgodnie z sugestiami widzów, którzy zareagowali, za co bardzo dziękuję, na poprzedni odcinek, będę omawiał zagadnienie sporne P I T cztery R za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. On będzie za rok poprzedni, ale składany będzie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Stąd też wątpliwości, które zgłaszają słuchacze, są dość podstawowe. Czy jeżeli płatnik pobierze zaliczki niższe od należnej, czy uświadamia sobie, że ta zaliczka była niższa od należnej lub nie pobrał mimo obowiązku pobrania? Bardzo często sobie uświadamiamy już, już w trakcie roku, że z tych czy innych przyczyn, zarówno z winy, z winy podatnika, jak i z, no, z niestety przez własny błąd, czyli bez winy podatnika, zaliczka pobrana i wpłacona była niższa lub jej po prostu nie pobrano. No i podstawowe pytanie, na które będę starał się dzisiaj odpowiedzieć, dotyczy problematyki no, sposobu postępowania. Postępowania w momencie, w którym przyjdzie chwila złożenia P I T cztery R, który przecież będzie miał, będzie oddawał rzeczywistość, czyli tam zgodnie z obowiązującymi zasadami oraz formularzem podajemy pobrane zaliczki, a wiemy, że te, które są pobrane, są niższe od należnych, które powinniśmy pobrać. No i w jaki sposób postąpić? No po pierwsze, podatnicy, płatnicy mówią, że y, czyli jest kilka dróg postępowania i o każdej z nich chociaż parę słów powiem. Pierwsza mówi: składam według rzeczywistości, tak zresztą jak nakazuje ustawa. No i czekam na reakcję ze strony władzy, czyli że władza w pewnym momencie będzie wiedzieć w ten czy inny sposób, zwłaszcza po złożeniu zeznań rocznych przez podatników, że zaliczki nie pobrano lub pobrano w kwocie niższej od należnej. Wiemy, że za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, o czym mówiliśmy poprzednio, zaliczki są pobierane Na ry-, całko-, lub niepobierane całkowicie na ryzyko płatnika, ponieważ nawet gdy niepobranie zaliczki lub pobranie w kwocie zaniżonej jest niższe od kwoty należnej, z winy podatnika ten przepis nie ma zastosowania, wyłączający, wyłączający odpowiedzialność płatnika. Przypomnę, płatnik zgodnie z artykułem trzydziestym ordynacji podatkowej odpowiada całym swoim majątkiem za niepobrane i niewpłacone lub pobrane w kwocie niższej od należnej zaliczki na podatek. Natomiast gdy jest to z winy podatnika, jego odpowiedzialność nie powstaje, czyli za to odpowiada wyłącznie podatnik. Natomiast w przypadku zaliczek z tytułu przychodów, o których mowa w artykule dwunastym, trzynastym i osiemnastym ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, podatnik nie, do wysokości zaliczek podatnik nie odpowiada i również nie odpowiada wtedy, kiedy owo niepobranie było z jego winy. I, no i pytanie, jak zachować się, jak należy prawidłowo sporządzić P I T cztery. No ma być prawidłowo, to znaczy zgodnie z prawem i ze stanem faktycznym, czyli deklarujemy kwoty pobrane w rzeczywistości, wiedząc, że one są zaniżone. No i czekamy, to jest ta pierwsza droga, reakcję na władzy, która może wszcząć postępowanie, prędzej czy później pewnie weszcznie, i wtedy mocą decyzji organu podatkowego zostanie stwierdzona odpowiedzialność płatnika i będzie on musiał na podstawie tej decyzji no, zapłacić tę różnicę, gdyż jego odpowiedzialność jest w tym przypadku wyłączna, bo on odpowiada całym swoim majątkiem w tym przypadku, a podatnik nie odpowiada. No czym się to jednak wiąże? Wiąże się z konsekwencjami o charakterze prawnym, zarówno karno-skarbowym, no bo wtedy będzie to decyzja, fakt stwierdzony decyzją, odpowiedzialność na gruncie artykułu siedemdziesiąt osiem Kodeksu Karnego Skarbowego wydaje się oczywista. On może oczywiście popłatnik udowadniać, że działał w sposób niezawiniony, bo z winą, wina była po stronie podatnika, ale czyn zabroniony został popełniony, stwierdzony decyzją organu podatkowego o odpowiedzialności w tym przypadku. Drugi sposób postępowania sugerują to w istotnej części płatnicy, żeby dokonać takiego porozumienia z podatnikami, tam gdzie jest nam to wiadomo, i albo do końca roku pobrać z ich zaliczek kwoty wyższe, za ich oczywiście zgodą, albo nawet, żeby płatni, podatnicy sami wpłacili kwoty niepobranych zaliczek. To wbrew, wbrew pozorom wcale nie jest taki rzadki przypadek. I wtedy P I T dwa, P I T cztery R jest złożony zgodnie z rzeczywistością, a rzeczywistość jest już zgodna z prawem, czyli to pobranie jest w kwocie zgodnej z prawem, przy czym to pobranie nie nastąpiło w terminie. Czyli pobranie powinno nastąpić wtedy, kiedy mijał termin, termin i wpłata, przede wszystkim wpłata miała nastąpić dwudziestego dwudziestego dnia miesiąca po miesiącu, a tu wpłata będzie później. Oczywiście pojawią się odsetki, ale samo pobranie będzie wykluczało, jeżeli te kwoty się skompensują, będą, będzie zgodne z prawem, przy czym nieterminowo, ale jednak pobrane, oczywiście i wpłacone przez płatnika do Urzędu Skarbowego. No i trzecia droga, która jest może najbardziej, yy, naj, najbardziej ostrożna ze strony płatników. Oni chcą sami wpłacić tę różnicę, bo odpowiadają za to, bo znają tę kwotę albo tę którą, kwotę niepobranych zaliczek. No i pytanie, czy mogą to zrobić poprzez korektę albo w momencie już złożenia P I T cztery R, czyli która wtedy kwota będzie obejmowała zarówno wpłacone kwoty i pobrane i wpłacone z, z, ze środków podpłat, podatników, ale także wpłacone z własnych zasobów przez podat-, płatnika, który w ten sposób mówi: pobrałem, no pobrałem z własnego majątku. Zresztą, mój Boże, zawsze ta zaliczka jest pobrana w istocie z własnego majątku, bo ona następuje poprzez zatrzymanie. Nie wypłacam komuś brutto, tylko wypłacam z własnego majątku kwotę netto, czyli to nie jest jakiś eksces, który mógłby budzić zasadnicze wątpliwości. No i niektórzy mówią tak, że złożą P I T cztery R w, w kwotach zgodnych z należnymi zaliczkami, wpłacając oczywiście Nabierz, wpłacając tę, tę różnicę, bo tamto wpłacono, co pobrano y, przy wypłacie, było wpłacane w, w, po drodze, a teraz będzie wpłacana jednorazowo ta kwota, a będzie podzielona y, między poszczególne rubryki i jakby sumuje się kwotę y, zarówno pobraną tak przez zatrzymanie niewypłaconych pieniędzy, jak i przez pobranie z własnych środków te pieniądze. Wielu chce to zrobić chociażby z tego powodu, żeby, no żeby udowodnić, że P I T cztery R jest zgodny z, nie tylko z prawdą, ale także z prawem, czyli wpłacono kwoty, które powinno się pobrać, a pobranie było niejako dwoiste. Część większości z wynak-, z, bez, przez zatrzymanie wypłat na rzecz podatników, a częściowo z własnych środków. No i tu pojawia się pytanie, czy to jest możliwe? No, niektórzy twierdzą, bywało już tak w przeszłości i można tak zrobić, czyli nikt się nie będzie pytał nas, skąd się te kwoty wzięły. One są wpłacone są zgodnie z prawem przez płatnika, natomiast nie w całości zostały poprzez zatrzymanie pobrane przez podat-, pobrane od podatnika. No i pojawia się wątpliwość, czy podatnik powinien o tym wiedzieć. No, w jaki sposób? Bo przecież jeżeli my wpłacimy te pieniądze w istocie za niego, ale tak brzmi ustawa, podatnik w zakresie niepobranych lub zaniżonych zaliczek pobranych nie odpowiada, odpowiada tylko płatnik. Czyli powinno być tak, że w tym zakresie podatnik nie powinien składać w zeznaniu rocznym owej, no, składać owej nadwyżki nad rzeczywiście pobranymi zaliczkami, tylko nad zaliczkami obejmującymi zarówno te fizycznie pobrane z majątku podatników, jak i fizycznie pobrane z majątku płatnika. No jeżeli by on równolegle zapłacił w zeznaniu rocznym, no bo to jest ważne, że on przecież będzie składał zeznanie roczne i, i jaką kwotę zaliczek odejmie, czy tą rzeczywiście pobraną, czy też tą kwotę wpłaconą, która przez płatnika, która jest wyższa.
To jest otwarty problem, on nie ma jeszcze finału, chociaż ja w swojej praktyce zawodowej z tym zagadnieniem już się kiedyś spotkałem. No i pojawia się problem czysto prawny. U kogo powstanie nadpłata? No, w świetle artykułu dwadzieścia sześć a ordynacji podatkowej, skoro podatnik nie odpowiada w granicach zaliczek, to ta nadpłata niepobranych, to ta nadpłata powstaje, aby, a zostały wpłacone przez płatnika z własnych środków, to ta nadpłata powstaje po stronie podatnika, bo on odpowiada nadwyżką podatku należnego, tak w pewnym uproszczeniu, nad pobranymi zaliczkami, ale pobranymi bezpośrednio, czy zmniejszającymi, unettawiającymi do przychody, a w tym przypadku dochody podatnika. I chyba taka odpowiedź jest najbardziej właściwa, chociaż jest i przeciwna odpowiedź, mówiąca, że jeśli podatnik by to wpłacił tę kwotę nadwyżki, czyli mimo braku odpowiedzialności wpłaciłby tę kwotę nadwyżki podatku należnego nad rzeczywistymi pobranymi zaliczkami, to, to, to płatnik już nie odpowiada, bo wygasło zobowiązanie podatkowe. Czyli nie, nie można odpowiadać po raz drugi. No niestety nie jest to takie jednoznaczne, zwłaszcza że konstrukcja prawna jest dość złożona, co zresztą sami widzimy. Będziemy kontynuować niniejsze rozważania. Następne nasze spotkanie będzie dotyczyło nowego PIT dwa roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a pewnie do problemu, który dzisiaj omawiałem, jeszcze wrócimy. Pozdrawiam, dziękuję, do widzenia.